Dzień dobry. Chciałem Was dzisiaj zaprosić na filmik, w którym zaprezentuję drzewka. Drzewka, które mogą służyć nam jako parasol ogrodowy. No i ten filmik będzie dwuczęściowy. Za tydzień zaproszę Was na drugą część. A zaczniemy sobie od mojej działki. Zobaczcie, moja katalpa. Jestem z niej dumny. Ja wyhodowałem ją z nasion. Daję na razie troszkę cienia. Troszkę. Ale jestem z niej dumny, dlatego że ona ma pierwszy kwiat. To jest pierwszy kwiat, który tutaj widzę po prostu na tej mojej katalpie. No i jestem z niej dumny. Cieszę się bardzo, bo nie jest to katalpa szczepiona, a wyhodowana z nasion. A tam w oddali kolejne drzewko, które może dawać sporo cienia. No i daje, zobaczcie, ile tutaj cienia się tworzy dzięki temu drzewku. A to drzewko to zwykła jabłoń. Zwykła jabłoń, która daje już owoce. To znaczy, no to są dopiero malutkie jabłuszka, ale w tym sezonie jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo, obficie dziś yy, obrodziła yy, ta jabłoń. No i niebezpieczeństwo jest takie, że można tym jabłkiem dostać po głowie, jak się siedzi właśnie pod tą jabłonką. Tutaj jest jej pień. No i zobaczcie, jak to wygląda tutaj z dołu. Naprawdę słońce przedostaje się rzadko. Ale moja działka to nie jest temat dzisiejszego filmu. Zapraszam Was do zobaczenia innych drzewek. Moim pragnieniem jest, aby z tej katalpy, którą widzieliście wcześniej, uformować sobie mniej więcej coś takiego. Z tym, że to jest katalpa, która została zaszczepiona na pniu, no i ona nie wyda kwiatów. Z tego co wiem, to takie właśnie szczepione na pniu nie mają kwiatów, a moja ma, także moja będzie jeszcze bardziej okazała. No ale mniej więcej takie drzewko takiego pokroju chciałbym sobie z tej mojej katalpy uformować, dlatego też regularnie ją tnę. No i mam nadzieję, że taki cień, który tutaj widzicie pod tą katalpą, właśnie uda mi się osiągnąć. Ta katalpa jest bardzo ładna, bardzo mi się podoba. Nie jest jeszcze jakoś bardzo okazała, ale właśnie ten jej parasolowaty pokrój bardzo mi się podoba. Widać, że liście ma zdrowe i zobaczcie, tutaj właściwie słonko nie dochodzi. Tak to wygląda z dołu. Tutaj widać główny pień, a tam na górze wyrastają boczne już takie odrosty tej katalpy. Także myślę, że katalpa to jest jedno z takich najfajniejszych drzewek, które możemy sobie próbować formować na parasol. No i Z dużym prawdopodobieństwem nam się to uda. Ale ja Was zapraszam do kolejnego drzewka, które znalazłem. Kolejne mini drzewko to, jak widzicie, sumak, sumak octowiec. Niektórzy bardzo nie lubią tego drzewka i mają rację, ponieważ on jest nazywany zemstą sąsiada, ponieważ wykształca bardzo, bardzo dużo odrostów, no i może no, zachwaszczać nam na przykład ogród, ale ja go nazywam polską palmą, ponieważ moim zdaniem bardzo przypomina mi pokrojem palmę taką właśnie egzotyczną i nadaje dużo egzotyki każdemu ogródkowi. I tutaj widzicie takiego sumaka, który jest pilnowany, jest cięty i uformowany na takiej właśnie nóżce i on również może stanowić bardzo fajny, taki egzotyczny, palmowy parasol, co mi się bardzo, muszę Wam powiedzieć, podoba. Z tym, że on musi być naprawdę pilnowany. Zobaczcie, ile tutaj cienia daje to drzewko i ten cień jest taki naprawdę intensywny, tam się można schować i słonko na pewno nie dochodzi. No i pokrój właśnie tych liści jest bardzo ładny. Polska parma, polska palma, czyli sumak octowiec. Kto by pomyślał, prawda? Naprawdę to drzewko mi się bardzo podoba, chociaż chyba bym nie zaryzykował posadzenia go na mojej działce. Chodźmy do kolejnego drzewka. No i kolejne drzewko, które może służyć nam jako parasol ogrodowy, to jest klon. Tutaj nie mogę Wam powiedzieć, jaka odmiana jest tego klonu. Widzicie tutaj jego stopkę. Jest zapewne zaszczepiony, szczepiony na pniu, no i cień również daje solidny. Fajny ma pokrój. Tutaj ja bym go troszkę tam jeszcze tą górną część usunął, tak żeby był bardziej taki płaski, ale widzicie, że tu jest taki, taki rządek tych klonów i one bardzo ładnie się prezentują. Mogą stanowić również taki wysoki żywopłot. No i spełniają na pewno rolę parasola. Bardzo ma ładne takie wybarwione na ciemną zieleń listki, bo są różne klony. Mi najbardziej się podoba klon palmowy, z tym, że no z niego chyba tak dosyć ciężko zrobić parasol, ale nie udało mi się znaleźć takiego parasola, ale być może ktoś posiada właśnie parasol z klonu palmowego. Przypomnę, że jest to taki klon, który jest wybarwiony na bordowo, a ten jest zielony. No i tutaj widzicie, że również gęsty, bardzo gęsty. Listki bardzo ładne, takie zielone. Także bardzo ładny jest również taki zwyczajny klon zielony. Tak on sobie wygląda.
No i spróbuję jeszcze poszukać jednego drzewka. Także zapraszam. No i tutaj zobaczcie. Tutaj nie jestem pewien, co to jest za drzewko. Wydaje mi się, że może to być akacja. Z tym, że ja kojarzę akacje takie duże, a to jest akacja chyba zaszczepiona na pniu. Nie wiem, te listki po prostu mi się kojarzą z akacją. Poprawcie mnie w komentarzach, jeśli się mylę, bo być może się mylę, ale no nie wiem. Ale generalnie bardzo ładnie to wygląda. Te listki są takie wiszące, zwisające i również tworzą właśnie zaszczepione taki pokrój parasolowaty. Zobaczcie, tutaj jest nóżka i ile tam jest cienia pod tym drzewkiem. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda i gdyby to było większe, no to można by się tam na pewno też schować. A to jest takie, można powiedzieć, miniaturkowe, miniaturowe drzewko. Tutaj ma w, w otoczeniu jest bukszpanów. Chyba robinia akacjowa, tak mi się wydaje. Poprawcie mnie w komentarzach, jeśli się mylę, bo być może się mylę. No dobrze, także to była część pierwsza mojego spaceru, a na drugą część zaproszę Was już w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że również będą ciekawe te drzewka, które Wam zaprezentuję. Zapraszam, cześć!